W butach i ruszył już do przodu jak Bob Sapp, chcąc skończyć Saletę.
No i trafił Marcin Najman, teraz kłopoty Przemka Salety. Powinien wychodzić, powinien klinczować swojego rywala. Pracowaliśmy z Przemkiem, aby z tych pozycji uciekać. To jest szansa Najmana. Mam nadzieję, że nic się tutaj nie wydarzy. Przemek musi odpowiadać na ciosy, bo za chwilę sędzia przerwie ten pojedynek. Klinczuj, klinczuj, Przemek!
Zaciśnięte usta Marcina Najmana. Wziął lekcję z walki z Pudzianem, zaatakował Saletę, tak jak Pudzian zaatakował Najmana. Tutaj chyba nikt nie spodziewał się takiego rozstrzygnięcia. Saleta to nie jest zawodnik, który byłby w stanie bronić się z pleców. Pamiętamy walkę z Malkasjanem, którą przegrał.
Ale pracowaliśmy dużo właśnie nad tym wychodzeniem z tego dosiadu. Teraz wypadałoby przekulać swojego rywala, aby podnieść tą walkę do stójki. Marcin Najman jakby stracił na siłach, stracił na animuszu. Jest szansa teraz. Kulaj, kulaj Przemek w lewą stronę. Będzie wyjście. Najman jakby troszeczkę spocił się tymi ciosami. Kłopot cały czas Salety, bo to jest bardzo niebezpieczna pozycja dla niego.
Ale opiera Najman rękę na szyi Salety. Teraz szansa na trójkąt.
Czyżby duszenie, czyżby trójkąt rękoma podpinał Przemek Saleta. No i niewiele zabrakło. Rozbite czoło polskiego boksera.
Łukasz, ale nieprawdopodobna sytuacja. Dwaj faceci, którzy nie mają pojęcia o parterze, wychodzą do M M A i oni tarzają się nam tutaj na podłodze.
No musi spychać teraz biodra, musi pracować o powrót do gardy. E, pracowaliśmy z Przemkiem na treningu e, bardzo dużo nad tym elementem, bo ten scenariusz e, mógł się przytrafić. I właśnie teraz, już teraz lewa ręka idzie do spychania. Czyżby Przemek e, uspokoił przez chwilę pozycję, e, dał wyszumieć się Najmanowi i będzie pracował nad wyjściem z tej niebezpiecznej dla niego cały czas sytuacji.
Najman ciągle na górze. Najman jakby niesiony tą niechęcią publiczności. W tej chwili układa swoją rękę na szyi Salety, podusza w ten sposób polskiego byłego mistrza kickboxingu. Ale to jest sytuacja wręcz niewiarygodna. To jest sytuacja, której nikt się nie spodziewał. Który z nich będzie miał więcej siły wówczas, kiedy wstanie? Będzie chyba musiał Jacek